Siemano widzowie, z tej strony Dawid, witam was bardzo serdecznie na następnym odcinku, a widzowie, jak widzicie, jesteśmy dzisiaj na Minecraftowej przygodzie, taka piękna pogoda za oknem. A widzowie, dzisiaj mam mega fajny pomysł, co dzisiaj będziemy robić, bo jak widzicie, mam skrzynkę, w której mam swoje wszystkie drogocenne itemki. Jak widzicie, mam nawet dwa staki diaksów, mam lazury, dosłownie, no bardzo sztabek złota, żelaza. I dzisiaj będziemy musieli zrobić skarbiec, tak, wielki skarbiec widzowie. Zrobimy właśnie tutaj dziurę i zrobimy taki gigantyczny skarbiec, gdzie na ścianach będą normalnie widoczne diamenty. Zrobimy z tego bloki, po prostu wszystko postawimy tak ładnie i będzie się to wszystko mega fajnie prezentowało. Tylko musimy sobie dzisiaj ogarnąć bardzo dużą ilość, na pewno potrzebujemy szkła też, bo będę chciał zrobić taką jakby ala, żeby tu zeskakiwać. Bo coś takiego będę na pewno chciał zrobić, tylko żebym widzowie nie umarł, właśnie tylko tego się boję. I widzowie takie, oczywiście jeżeli widzowie spodoba wam się widzowie, jak ja to dzisiaj będę robił, to możecie zostawić suba, widzę, możecie zostawić lajka i napisać w komentarzu, czy oczywiście odcinek dzisiejszy wam się spodoba. No to tak widzowie, my pierwsze co zrobimy, przerobimy sobie na bloki tutaj te diamenty, dobra, zobaczymy ile tego w ogóle będzie. Bo widzę, jak wiecie, jak trzymamy na przykład diamenty w skrzynce, tak creeper wybuchnie to na 100%, wtedy je zniszczy. A jak tak zrobimy, to no nie narażamy ich na żadne niebezpieczeństwo, dobra. Teraz sobie tak zrobimy, elegancko, pięknie, to tak. A widzę, może tak. No widzę, 14 bloków, no nie mamy gigantycznego bogactwa. To widzę, muszę powiedzieć sobie. Ale widzę, zawsze coś będzie, zawsze to będzie jakoś fajnie wyglądało. To sobie oczywiście włożymy. Lazuryt, wiecie co widzowie, lazurytu może też tak zrobimy. Na pewno zrobimy diament, widzowie, żelazo też zrobimy i zrobimy też złoto. Ale wiecie co widzowie, lazurytu też chyba możemy dać, albo ze szmaragdu, wiecie, nie, widzę, lepiej szmaragdu. A będziemy widzowie kopali się dosłownie... O, co tu jest? Widzę, co tu jest? O kurde. Widzę, że jest ta podwodna jaskinia, ale widzę, będzie problem. No to widzę, no ja wiem, co teraz będziemy musieli zrobić. Będziemy potrzebowali teraz dużą, bardzo dużą ilość stone'a. Dobra, tylko musimy sobie oczywiście teraz polecić sobie o gdzieś tutaj. O, widzę, gdzie są moje... O, gdzie? O, tutaj może gdzieś schowam sobie nasze niepotrzebne manatki. Dobra, tutaj bierzemy pyk, pyk. Elegancko, pięknie, wszystko tutaj proch niepotrzebny. Kompostownik, łódka dębowa, dębowe drzwi, pięknie, wszystko schowane. Sproszkowany redstone, to sobie odłożymy go może tutaj, bo się na pewno kiedyś przyda. No to tak, wszystko mamy. Może nie, widzę, netherracka nie zrobimy. Dobra, to powiem wam widzowie tak, że będziemy musieli zrobić jakby taką Taką jakby taką tubę. I chyba może widzę spadł, może zrobimy z drewna takiego? Albo widzę może przerobionego. Dobra, widzę, zrobimy to z przerobionego drewna. Przerobimy sobie drewno elegancko. I widzę jak najwięcej. Musimy sobie zrobić tylko, żeby to było równo wszystko. O, tak, widzę dokładnie tutaj. I tutaj to wszystko musimy uzupełnić. Dobra, widzę, czy jest dobrze. Tak, tak. Dobra, widzę, mamy zaznaczone wszystko, szybko wychodzimy, szybko, nie chcemy się udusić, nie chcę się udusić. O, dobrze, nie udusiłem się, ale fakt. Dobra, lecimy teraz znowu i teraz budujemy. Potem będziemy to musieli wypełnić oczywiście piaskiem. I potem to wszystko znowu skopać, żeby tu nie było tej wody. Dobra, tutaj wszystko elegancko, pięknie, dobra, super. O nie, o nie, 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 nie. A czy my w ogóle mamy jakiś piasek? Mamy? A, mamy dirta, dobra, widzę, dirtem zrobimy, będzie fajnie. Mam nadzieję, że widzowie uda nam się to dzisiaj wszystko zrobić, ten cały, dobra, to lecimy szybko, żeby nam się to dzisiaj udało w ogóle wszystko wybudować, dobra. Widzę, nie będę robił na razie tylko wielkiego takiego tego skarbca, bo widzę, na razie to nie przyda, nie robimy tego takiego wielkiego na razie, to na razie takie średnie musi być. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj i teraz widzę tak, będziemy tu teraz musieli wszystko dosłownie uzupełnić dirtem. Tak, wszystko widzę, wszystko, żeby się teraz nie udusić. Ja nie mogę, dwa bąbelki, dobrze, udało się. Dobra, i teraz robimy tak, czy mamy łopatę? Mamy, jest, dobrze, udało się. Pięknie, wszystko teraz na dół sobie lecimy. Czy mamy pochodnie? Nie, nie mamy pochodni, dobra. Może... A, nie mamy, ojo. Czekajcie, może tu, czy tu mogę się wykopać? Nie, bo widzę, o, wezmę sobie tak, elegancko, to sobie chciałem wziąć. Dzięki temu się raz wlecimy sobie na górę, elegancko, pyk. Dobra, wszystko mamy. Czy mamy węgiel? Czy my mamy węgiel? Właśnie takie pytanie, widzowie, bardzo dobre pytanie. Czy my mamy węgiel? Węgiel, gdzie ty jesteś, węglu? Węgiel, węgiel, nie ma węgla, nie. Widzę, co ja zrobiłem? Nie! Dlaczego wylałem do skrzynki? Wylałem do skrzynki, widzę normalnie wodę, to było mega dziwne. Ej, widzę, nie mamy. Nie mamy węgla. Widzę, a jasnogłaz? Błagam. Nie mamy, widzę, nawet jasnogłazu. Ale my, widzę, jesteśmy biedni. Ja nie mogę, widzę, dlaczego? A mam, ja nie mogę, widzę, jaki fakt. Mamy akurat jak jasnogłaz, udało się. Super. Lecimy sobie teraz tutaj. Tu możemy, o, tu możemy, widzę, dać jasnogłaz. Dobrze. Mówię tutaj. Tak, żeby, no, było gęsto, dobra. O, super. Teraz lecimy tutaj trochę w dół, bo tu już nie będziemy tak potrzebowali, elegancko. Może weźmiemy sobie tylko, widzowie, tak siekierę. A mamy, dobra. Siekiera to potem... A nie widzę, po co? Jak się nie, jak się siekierą normalnie widzę niszczyć kamień, widzowie, albo dirta. A może, o, dobra, tutaj. Lecimy teraz tu.
I tak, widzowie, i teraz jak tu już jesteśmy, lecimy po prostu sobie na maksa w dół. Polecimy sobie tak. Może widzowie tak, o gdzieś może, może widzę tutaj, widzę, damy sobie tu tylko jasnogłaz, jest, mamy. I widzę, zrobimy coś takiego, tylko że mam nadzieję, że my się tu nie udusimy. Zrobimy sobie teraz takie pomieszczonko, dobra, pyk. Widzę, tu będzie ta woda cała spadała. Mam nadzieję, widzę, że to będzie wydajne. Przynajmniej mam taką nadzieję, dobra. Lecimy tak. Wszystko jest, dobra. I tak, i zrobimy sobie to może... Dobra, widzę, z czego by to zrobić? Może z liści, widzę, fajnie to będzie wyglądało. Dobra, tak, tak, tak. I może to zrobimy, weźmiemy sobie tylko wiadro wody. I zobaczymy, czy to zadziała, jak tak zrobimy. Czy nie będziemy się tu dusić, to trzeba pierwsze sprawdzić. Tak, widzę, tak szybko musimy tu wydostać się elegancko, pyk. Pyk, dobra, uda się, jest. O nie, dlaczego tak daleko jeszcze? Jest jeszcze daleko, o, tutaj jesteśmy już. O, będzie? Jest, ile widzę jeszcze kratek? No już parę, jeszcze parę kratek. O, dobra, jest. I widzę, tak, dobrze, mamy. I teraz widzę, sprawdzimy, dobra, sprawdzamy, czy się nie udusimy. Lecimy na dół oczywiście. I chyba widzę, nie. Tak, widzę, jest idealnie, super. Nie dusimy się, właśnie tak chciałem zrobić. No to teraz widzę, tak, robimy sobie takie wnęki na te, żebyśmy mogli zrobić ściany z tych takich pięknych naszych, bogatych surowców. Zrobimy to sobie jeszcze trochę tam może w tamtą stronę, widzę, bo zrobiłbym tak. Tylko nie wiem, czy jak to rozbiję, czy dostanę tego glowstone'a. <laughs> Tego się tylko boję. Dobra, zrobimy sobie pierwsze tak. A widzę, dobra, robimy tak, robimy. Tylko zrobimy sobie, widzę, że weźmiemy to i musimy to podmienić oczywiście od razu, jest. Będzie, o, teraz trzeba będzie, o nie, widzę jakieś ciemno, dlaczego? Ile dostałem, widzowie? 3. Kurde. Dobra, tak? Może być? A nie, widzę, tutaj mogliśmy dać, aj. O, tutaj widzę, jeszcze sobie damy, jest, dobra, tak jak chcieliśmy, to sobie jeszcze przerobimy na 1, elegancko, wszystko jest, pięknie, teraz tutaj, o. Może, o, tak jest, ej, mamy, o, żelazo. Dobra, weź, widzę, skopiemy je sobie, przyda się na pewno. Ale ja nie mogę iść ciemno, dlaczego, widzowie? Jak się nie fajnie, jak jest tak ciemno się robi, dlaczego, widzę, tak musi być? Dobra, musimy pierwsze, widzę, to ogarnąć, lecimy po pochodnie, od razu. W trybie now, widzę, w trybie natychmiastowym. Dobra, lecimy tutaj, pyk. O, dobrze jest. Teraz tutaj. No ej, widzę, powiem wam, że na razie chyba tego żaden kwarc ani nic nie będziemy zdobić. Na razie to po prostu, widzowie, będzie takie kamienne, widzę, w kamieniu to wszystko będzie na razie. Na razie, o, tak, widzę, zobaczymy, czy to się nam... Czy wszystkie diamenty tu się, widzowie, zmieszczą?
I wszystko, widzę, musimy to wszystko posprać, poprzerabiać. Dobra, weźmiemy sobie tylko, o, aha, widzę, bo to jest bruk. O, tutaj, widzę, to musimy zrobić tak. Zobaczymy tylko, czy jest równo. Bo musi być, widzowie, trochę odstępu od tego i od tego. Dobra, jak tutaj mamy. Widzę, wiecie co, ja bym musiał zrobić jeszcze jakieś takie... Widzę, co by tu zrobić? Jeszcze to trochę wyżej by trzeba było zrobić, widzowie, dokładnie to. Tak, jeszcze, widzowie, o 3 kratki wyżej, no. Widzę, tak by, dobra, trzeba, widzę, robimy to. Robimy, widzę, tak. I dopiero, widzowie, robimy dosłownie, o. Na razie, widzę, nie będę tam do tyłu robił odstępu. Na razie nie będę robił, tylko zrobię na razie tu po boku i widzowie i tyle, i do góry. I tyle wystarczy. Ale powiem wam, że chyba już sobie bloki diamentu możemy dać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2. Tam widzę, chyba jest, czekajcie, sprawdzimy sobie. Raz, o! No i widzowie, patrzcie, to mamy już kawałek skarbca, widzę, diamentowego, piękne, widzowie, diamenty. Niesamowite po prostu to jest, widzę, pięknie to wygląda. A my oczywiście jeszcze lecimy tutaj dalej, pyk. I lecimy tutaj i zobaczymy, ile już jest. Widzę, chyba na razie tylko damy diamenty, wam powiem. Chyba, widzę, na razie zrobimy tylko tyle, tylko musimy jeszcze tu, o tak, jeszcze góra, o ja nie mogę, widzę, tyle z tym jest z roboty, widzę, z tą górą, widzowie, lepiej się te boki robi. Tą górę, tak to długo trwa, naprawdę. Dobrze, jest wszystko. I teraz tutaj sobie to wszystko zbierzemy. Dobrze, tutaj. Jest. I na pewno nam się przyda. Widzę na 100%, bo ja wiem, jak zawsze mam, że zawsze, widzowie, pierwszy nie potrzebuję cobblestone'a, a potem muszę go szukać, cały czas go muszę kopać. Więc widzowie, tak, zrobimy na początku tak, tak, widzę, wszystko tutaj damy. Widzę, zablokowałem trochę tą skrzynię, ale jest i tak git. O nie, o dobrze, skopujemy się, o, lecimy na dół, widzę, na dół. Dobrze, w dół. I mamy wszystko, widzę, o ja, ile tego jest, ja nie mogę, ile tego, widzowie, mamy. Tak, widzę, to wyrzucimy, widzę, to możemy wyrzucić ten dioryt, bo on jest nam niepotrzebny w ogóle. To, widzę, to możemy sobie tak zrobić, pyk. I widzę, dobra, zbieramy to dalej. Ale w ogóle ile jest tego białego bloku, nie wiem, jak on się nazywa. Dioryt? Nie, chyba dioryt, nie wiem, jak to się w ogóle nazywa. Już będzie koniec, jest. Dobrze, tutaj, tutaj, tutaj. O, tylko że tutaj musimy to zniszczyć. O nie, o nie. Dobrze, tak. I jest, widzowie, mamy. I teraz tak, widzę, wszystko tutaj niszczymy ten dół. Widzę, cały dół tutaj niszczymy. I widzę, podmieniamy to na drewno, widzowie, na drewno od razu to podmieniamy. Żeby, ale nie widzę, jak to jest ciemno. Ja nic nie widzę.
Wiecie co, widzowie, ja jeszcze tak sobie bym tu postawił na przykład jeden ten bloczek taki świecący. O. No widzowie, teraz o wiele lepiej, widzowie, o wiele lepiej teraz wygląda. Lepiej mi się to będzie wszystko robiło. A ja widzę tak tu sobie uzupełnię, dobra, jest. I widzę tak chyba od razu będziemy to uzupełniać. Albo nie, dobra. Wykopiemy pierwsze, o, może nawet tak pod tym, tylko tak lekko, żeby ta woda się nie wylała, bo nie chciałbym tego. Tak, tak. O, tylko żebym nie zniszczył, ja nie mogę zniszczyć ten glowstone, to bym znowu musiał go przerabiać na blok. A widzę, starczyłoby nam, ale nie chciałbym go niszczyć. A my lecimy tutaj, dalej i od razu widzę wszystko, widzę, postawimy sobie. I będzie, jest. Kończymy tutaj niszczenie, dobra. I bierzemy oczywiście teraz drewienko, ale ile mam cobblestone'a, ja nie mogę wiedzieć, co tu się dzieje. Może wyrzucimy to sobie, to. O, mam, widzę, zbiorę ten bruk, widzę, cały bruk zbiorę, bo na pewno się przyda. Tutaj jest. I dobra, i jak widzę wam powiedziałem, lecimy tutaj, aha, tak. Widzę spam w myszkę, widzę spamimy, widzę tutaj w myszkę lecimy. Tutaj elegancko, pyk, pyk. Ile tutaj już jest? Ej, widzę, no naprawdę zaczyna jakoś fajnie wyglądać. Ej, widzę, super, dobra. I lecimy tutaj, tak, tak. Lecimy. O, ale widzę, tak mi brakło, dobra, już mi... Ej, to widzę szybko. Dużo tu już zużyłem wszystkiego, jest, tak, tak. I widzowie, powiem wam tak, że będziemy już tutaj normalnie w budowla zostanie, widzowie, 3, 2. Aha, no to widzę, odliczyłem sobie i... No właśnie, tak widzę, to właśnie wyszło. I widzowie, mamy. Zrobiliśmy, widzę, na pewno będziemy jeszcze ściany robić. Widzowie, już nasze piękne diamenty się mienią tutaj na ścianie. I widzowie, wiecie co? Już widzę, nawet się pożegnamy, widzę tutaj nawet w skarbcu. I widzowie, oczywiście dziękuję wam za oglądanie. Według mnie skarbiec wyszedł mega kozacko. I widzowie, my widzimy się za niedługo, widzowie, na następnym odcinku. I siemano!